W tym materiale pokażę Ci najlepsze ustawienia dźwięku, byś słyszał kroki i kierunek, skąd do Ciebie strzelają. Przejdźmy sobie jednak do trzech urywek z gameplayu, gdzie będziecie mogli zobaczyć, jakie rezultaty dają właśnie te ustawienia. Rozwiązaliśmy to w dobry sposób.
Gdzie ty jesteś? Kurwa. Zabij go. No i pięknie.
Dobra, ziomeczek. Ostatnie słowo. Aha. O, ty też przyszedłeś. Narka. Przejdźmy sobie do tych ustawień. Najpierw wchodzimy w ustawienia, następnie w dźwięk i od góry sobie lecimy po kolei. Całkowita głośność gry dajemy sobie tutaj pod siebie. Sugerowałbym sobie to sprawdzić na trybie treningowym, jak już to wszystko wklepiecie. Dlaczego? Dlatego, że jak dacie na 100 i wejdziecie sobie do gierki, to może być taka sytuacja, że po prostu pękną wam uszy, a tego byśmy nie chcieli. Dlatego tutaj zacznijcie sobie od małej wartości i to sobie testujcie na grze treningowej. Ja mam 64. Każdy będzie pewnie miał inaczej. Następnie rozwijamy sobie tutaj tą zakładkę. Głośność muzyki w grze 0, głośność dialogów 40, głośność efektów dajemy na 100, głośność muzyki w filmikach dajemy na 0. Następnie urządzenia audio. No w tej zakładce zbyt wiele tłumaczyć nie trzeba. Jedyną opcją, którą włączacie, to jest ulepszony tryb słuchawek. Dzięki temu zwiększycie oczywiście dokładność kierunkową wszystkich odgłosów, między innymi kroki. Konfiguracja ulepszonego trybu słuchawek, oczywiście tego nie ruszamy. Przejdźmy sobie dalej. Mikser dźwięku cios znienacka, dźwięki mono wyłączone. Wycisz grę, gdy jest zminimalizowana, wyłącz. Wycisz licencjonowaną muzykę, wyłącz. Równoważenie asymetrycznego słuchu włącz. I ostatnie, skonfiguruj intensywność częstotliwości i to jest najbardziej istotna zmiana. Rozwijamy sobie to i macie dwie zakładki, częstotliwość lewego kanału i częstotliwość prawego kanału. Rozwijamy sobie tą zakładkę i kopiujecie sobie te ustawienia. Od razu uprzedzam, że jeżeli będziecie to ustawiać, to straszny pisk będziecie mieć w słuchawkach, więc nie przejmujcie się tym, w grze tego nie będzie. Pokazuję Wam oczywiście ustawienia tego kanału.
To był oczywiście lewy, teraz prawy. O, akurat mi się tutaj skipowało, to już wiecie mniej więcej, jak to działa. Wychodzimy z tego. No i zostały nam dwie ostatnie. Redukcja szumów usznych wyłączone. Gotowe ustawienie znaczników trafień klasyczne. I to by było na tyle z tych wszystkich ustawień. Dajcie znać, jak Wam się gra na tych ustawieniach. Dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału i dajcie znać, jak Wam się gra. Trzymajcie się, cześć, cześć.